Cześć, tutaj Leszek z kanału YouTube Kuba Kuba. Jestem w Świętej Katarzynie, w Świętokrzyskim Parku Narodowym. Tutaj mam na Łysicę 1 kilometr, 1 godzina, tam będę szedł właśnie. Jestem na parkingu tego klasztoru. Co tutaj jest? O, klasztor, tam jest Łysica, 612 metrów. Proszę bardzo. A tutaj jest klasztor. Ja tutaj stoję zaraz z boku. Wjazd jest, idę po nim. Tutaj szlaki są. No i do góry. Kapliczka Żeromskiego, ktoś przewalił to. To na parkingu jest tamtą stronę. To jest taka dróżka. Później pójdę i wam powiem, o co się rozchodzi z tą kapliczką. Tylko wejście butelki na święte źródełko do przemywania oczu świętego Franciszka, chyba źródełko. I pójdziemy na wycieczkę. I tam jest kasa Świętokrzyskiego Parku Narodowego. To jest Puszcza Jodłowa, miejsce pamięci narodowej, 50 metrów. No nie wiem, to zrobię chyba. Miejsce masowych straceń 40 mieszkańców Świętej Katarzyny podczas akcji żołnierzy niemieckich przeciw AK i BH. Proszę bardzo. Pozwoliły 13 osób po wojnie zidentyfikowano. Świętej pamięci. O, jest krzyż. To chyba to. Przy okazji. To jest Świętokrzyski Park Narodowy. Bóg, honor, ojczyzna. O. Mogiły te 80 uczestników walki o niepodległość. Znowu tutaj te mogiły kryją. To nie wiem, czy tu, czy jeszcze dalej jest jakieś. I to chyba jest ten pomnik Polakom pomordowaną świętej Katarzynie przez Niemców. Właśnie to, co przed chwileczką czytałem. Idę dalej, tu pełno tylko jest pomników i ofiar pomordowanych. I tu znowu drugie jakieś Polska Walcząca, czyli hitlerowcy wymordowali 80 mieszkańców, żołnierzy AK w Świętej Katarzynie. I tutaj są kto? Członek Kedywu. Cześć ich pamięci. O proszę. Miejsca uświęcone Tych, którzy walczyli właśnie o wolność naszą. A to jest dosłownie, o, tam widać takich ludzi, nie będę ich pokazywał. I po drodze już aż 3 pomniki są uwiecznienia tych zamordowanych tutaj ludzi w tym miejscu. I pomnik Stefana Żeromskiego. Stefek jest na tych terenach, się wychował, tutaj niedaleko 15 km się stąd urodził. No i w Kielcach się uczył i później przejechał do Warszawy, dlatego od razu to robię po drodze. I święte źródełko kiedyś rozlewało na polanie, zaraz chwilę po wejściu mamy tutaj na oczy. Ono działa, proszę bardzo, bardzo blisko przy wejściu kapliczka i święte źródełko. Teraz jest omurowane. I tutaj jest to źródełko, skąd woda płynie, ono nie zamarza. Jedna sióstra tak płakała, że... Ale to zaraz po kolei idę przeczytam. I źródełko świętego Franciszka, kapliczka i źródełko. Jesienią to tak wygląda. Dzieje sięgają 1641. Bernardyńscy bracia świeccy postanowili zbudować przy źródełku kapliczkę pod wezwaniem Franciszka, patrona przyrody. Powstała w XIX wieku, dzisiaj i źródełko. Ma moc leczenia oczu. Moc pochodzi od wylanych łez przez dziewczynę opłakującą utratę siostry. Jest obmurowane. Dzisiaj i możemy ze źródełka brać wodę. A tutaj jest ta kapliczka. Idziemy dalej do góry. Troszeczkę zaniedbana już jest, widać. Przydałaby się jakaś renowacja tego obiektu. Zaraz zobaczę. No, nic nie widać. Jest ołtarzyk i to wszystko. Także polecam tutaj przyjść i to trochę obczyścić. I żebyś się piechurze nie męczył, 614 metrów to jest jak u nas Śnieżka na Dolnym Śląsku. To jest tutaj pełno ludzi, nawet dzisiaj jest poniedziałek, myślałem, że nie będzie, ale no nie ma w Górach Świętokrzyskich wyższej górki, to chcą to uatrakcyjnić i żeby było jak najbardziej to, jak to się mówi, spektakularne, dużo ludzi przyciągało. No i spokojnie idąc, proszę bardzo, idzie się z 40 minut.
Do godziny czołgając. Żeby nie wypaść ze ścieżki, po obu stronach są balustrady i takie schodki i się idzie. No dobra, to idę. Po drodze jest pełno ławek, o takich, o nie wiem, takich. Po prostu to jest Łysica, już 30 minut. Mówiłem, że pół drogi. Kolano tutaj jest, no niestety, ale tak to jest, jak nie ma innych gór w pobliżu, to człowiek się cieszy tym, co jest, co nie. No trochę kamieni teraz, bo to już nudno było. Idzie się, idzie, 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 idzie i idzie. Dzieci też mogą iść. Jest to przygoda. Tak powoli pod górkę. I na tych kamieniach mamy takie wzory. Nie wiem, tutaj jak paprocie wygląda. No tak przypomina rzeczywiście, to już który. Nie wiem. Nie znam się, ale powiem szczerze, może takie wzory. I tak co chwilę człowiek takie coś spotykał. Proszę. No. Na Śnieżce to się nazywa trawers. Gdzieś tak. Przejście takim między kamieniami. Tutaj idę do góry, tylko zboczyłem na bok. Tu jest gołobrze, chyba to się nazywa. Czyli takie kamienie nagie, bez tego, bez roślinności, widzicie? No coś takiego tutaj jest. Z boku od szlaku będzie widać przez roślinność tutaj ze szlaku. To są goloborza. Wyczytałem w Wikipedii, czyli właśnie te kamienie. Przeliterowałem to źle. Z jednej i z drugiej strony takie są właśnie wysypiska, usypiska, a tutaj jest ten szlak, to może on też kiedyś zarośnie. No i zbliżam się powoli do szczytu góry. Tu jest replika krzyża z 1930 roku, taki drewniany. Trzeba się zapisać chyba do kolejki, bo żeby zrobić zdjęcie, powiem wam szczerze, no to zaraz, zaraz, zaraz dochodzimy. Już jesteśmy, to jest porośnięte wszystko lasem. Gdyby nie ten krzyż, który tutaj się znajduje, to nie wiedzielibyśmy, że jesteśmy na Łysicy. O, tam może będzie tylko napis jakiś. Mamy Łysicę, 614 metrów. Tutaj najwyższy szczyt.
I tam jest krzyż. No i zdobyty jest najwyższy gór Świętokrzyski. Początek drogi na koronę gór Polski. Proszę, kto chce, może zrobić pieczątkę. Zaraz zobaczę, czy jest. O, Łysica. Pieczątka jest, nikt nie ukradł, bo czasami się zdarza, że ktoś ukradnie i jest ta, jak ona się nazywa, Babi Jaga, jest nawet tusz, czyli wszystko jest jak trzeba. Nie wiem, czy robiłem krzyż z 1930 roku. Tak wygląda szczyt. O tutaj. O, tutaj jest ten. I jeszcze Łysica 614. Początek drogi na Gór Polskich. Można zrobić pieczątkę. O, klub zdobywców, proszę bardzo. Na mapie tu 614, na mapie mam Łysicę 613, Agatę 614. Zobaczymy, idę do kapliczki Świętego Mikołaja. I tutaj są po prostu te dywagacje między naukowcami, bo tu jest Łysica, skała Agaty 614, a Łysica ma tam 614, a de facto ma 613. O, i tak się kłócą. No. Mówią, że to jest kawałek Łysicy. I teraz idę do kapliczki Świętego Mikołaja. Nie wiem, jakie tu odległości, bo tutaj panie przede mną były i już wracają. Tutaj z tyłu rodzina taka idzie. Już mniej osób niż na Łysą Łysicę. Ciągle mylę z Łysą Górą, która jest tam po przeciwnej stronie. No dobra, idę. Na razie idę. Idę, szedłem do przełęczy Świętego Mikołaja, kapliczki Świętego Mikołaja. Tak ona tutaj wygląda. Była kiedyś jedna spalona, a druga jest Święty Mikołaj, patron. O, proszę bardzo. Kapliczka Świętego Mikołaja, patron chyba zwierząt. Proszę. I jest przełęcz Świętego Mikołaja, kapliczka Świętego Mikołaja. Pierwotna była w 1876, w 96 strawił ją pożar z inicjatywy 1961 istniejąca Świętego Mikołaja, dlatego, ponieważ strzeże wędrowców przed dzikimi zwierzętami, a zwłaszcza przed wilkami, a tutaj wróciły wilki. No i tak to jest.
Święty Mikołaj miał moc zdobywania wilków w jedno miejsce.
Ktoś jedynkę zmazał z przodu, ale...
No te kamienie to się dają tutaj wyznaki, schodzę. Trzeba uważać bardzo, ale to pełno dzieci tutaj idzie na tą górkę. No jest multum, multum. I kapliczka. No z całej okazałości i wracam z powrotem. O.